Witam serdecznie, moi drodzy. Przychodzę dzisiaj z rozkładem pod tytułem Czy do końca roku Twoje marzenie się zrealizuje? Oczywiście nie chodzi tylko głównie o marzenie, mogą być to jakieś cele, które sobie postawiliście. Ogólnie rzecz biorąc, mogą być to marzenia, ale mogą być też to mniejsze cele, ponieważ wiadomo, że cele również są rzeczami, do których dążymy i również mogą być to bardzo duże cele, więc będziemy patrzyli pod kątem i marzeń, i celów do końca obecnego roku. Moi drodzy, macie do wyboru, tak jak widzimy, trzy karty, jeżeli chodzi o nasze opcje pomocnicze, więc w takim razie ja sprecyzuję, co tutaj widzimy. Pierwsza grupa to jest Dama Kier, druga grupa to jest dziesiątka żołądź i trzecia grupa to jest Dama Pik. Więc moi drodzy, wybierzcie swoją grupę na dzień dzisiejszy. No dobrze, w takim razie zaczynamy od jedynki. Po dwie karty do każdej opcji, więc my tutaj nie będziemy się rozpisywać, rozgadywać wręcz. Księżyc i ósemka ognia to jest Twoja grupa, jeżeli chodzi o jedynkę. I powiem szczerze, że w jedynce wiecie, jaką macie odpowiedź? Jeszcze nic nie jest przesądzone. Czyli mam wrażenie, że tutaj przede wszystkim Twoje działania mogą zmienić werdykt końcowy, jak to się mówi, czy Ty to zrealizujesz, czy nie do końca roku, ponieważ to, co sobie zadziałasz, to będziesz miał. W którą stronę i w jaki sposób zadziałasz, tak będzie. Więc moi drodzy, tutaj generalnie dla Was informacja, że jeszcze wszystko jest przesądzone i na dzień dzisiejszy jakiejś takiej konkretnej informacji dla Ciebie nie ma, ale dużo jest związane z Twoim działaniem, z Twoją inicjatywą. Więc Ty tutaj jak gdyby pociągasz za sznurki i Ty doskonale wpływasz na to, co będzie, tak? Ty masz na to wpływ i Ty tym zarządzasz. Zarządzasz swoim celem, znaczy nie swoim celem, tylko dążeniem do swojego celu. Tutaj jest wszystko w Twoich rękach, więc na dzień dzisiejszy naprawdę nie macie odpowiedzi, bo wszystko, znaczy nic nie jest jeszcze przesądzone. Tutaj może się wszystko bardzo zmienić, może iść zarówno w prawo, jak i w lewo. I ta karta Księżyca właśnie chce Ci to powiedzieć, że Jak sobie pościelesz, tak się wyśpisz, tak? Każdy z nas wie, o co chodzi. Po prostu, jeżeli masz dobre działanie, dobry plan i wiesz, co będziesz robił i będziesz wszystko robił z głową, no to duże szanse, że ten cel po prostu osiągniesz. Natomiast wszystko zależy od Ciebie, jeżeli chodzi właśnie o naszą grupę numer 1. Więc to była odpowiedź dla jedynki. Krótko, zwięźle i na temat, ponieważ tutaj nie potrzeba bardzo dużej, nie wiadomo jakiej przemowy, po prostu mamy konkretne informacje i mówimy. Dobrze, teraz dwójka, Wy macie piątka powietrza, piątka ziemi. Zobaczcie, dwie piątki Wam wyszły. Ja Wam powiem szczerze, że piątki nie są fajnymi kartami, dlatego że one są takie trochę zdradzieckie i akurat te dwie piątki mają bardzo negatywny wydźwięk. Znaczy generalnie wszystkie piątki mają negatywny wydźwięk, bo zawsze mówią o jakiejś stracie, o jakimś niespełnieniu, o jakimś bólu serca. Tutaj w piątce powietrza, przy piątce ziemi powiedziane jest, że coś robisz w sposób taki niewłaściwy, że tutaj albo jest coś takie nieprzemyślane, albo coś jest za szybkie, albo coś jest takie chaotyczne. Mam wrażenie, że te dwie piątki dają mocne uzupełnienie siebie nawzajem, więc to nie jest jedna piątka, tylko jeszcze druga nam się tutaj dokoptowała i macie dwie piątki, więc to jest już naprawdę mocny przekaz, że coś w rezultacie na drodze do realizacji Twojego celu, marzenia robisz w niewłaściwy sposób. Nie musi być to wszystko, prawda? Ale jakaś namiastka, jakiś element, jakaś cząstka może być robiona niewłaściwie po prostu, nie tak jak powinna być robiona. I wiadomo, że na całość składa się dużo elementów i ta cząstka, która jest źle robiona, może niestety, ale powalać projekt, tak? Może powalić projekt. Więc moi drodzy, tutaj przypatrzcie się swoim narzędziom, przypatrzcie się swoim metodom, swojemu działaniu, swojej inicjatywie, bo zdecydowanie te dwie piątki pokazują Ci, że coś jest nie tak, jeżeli chodzi o system dochodzenia do tego celu, dążenia do tego celu, jakieś metody, jakieś, powiedziałabym, narzędzia. No coś jest do przemyślenia, coś jest być może do zmodyfikowania i do zmiany. No i przy tych piątkach zdecydowanie nam się to pokazuje. Więc moi drodzy, dla Was informacja, żebyście po prostu przypatrzyli się, jak chcecie zrealizować ten cel albo jakie już środki przedsięwzięliście, żeby do tego dojść, bo coś trzeba tutaj zmodyfikować albo coś trzeba będzie od podszewki zmienić. Aha, i wasza odpowiedź konkretna, czy uda Ci się do końca roku zrealizować Twoje marzenie, Twój cel? Uważam, że przy piątkach powietrza i piątce ziemi, no nie.
No nie, dlatego że to są dwie karty negatywne i one mają takie niefajne znaczenie, nawet pojedynczo. A jeszcze jak są dwie, to już w ogóle jest moc razy dwa. Więc no nie, tutaj małe szanse będą na to, że Ty to zrealizujesz, bo robisz coś albo pochopnie, albo niewłaściwie, albo po prostu bez pomyślunku, tak? Albo narzędzia, bądź po prostu elementy, które używasz, nie są wskazane, bądź nie przyniosą nic owocnego. Więc tak się prezentuje odpowiedź dla dwójki. Wiecie, my sobie stawiamy do końca roku, a wiadomo, że później może już energia być inna, ale my stawiamy teraz do końca grudnia. Dobrze, dwójka, teraz trójka, czyli nasza dama pik. Zobaczymy, co ona chce powiedzieć. A tu pięknie, zobaczcie, dwie szóstki macie, ale to się fajnie ułożyło. Przed chwilą dwójka miała dwie piątki, a teraz wy macie dwie szóstki, nieprawdopodobne. I teraz tak, trójka ma szóstkę ziemi i szóstkę powietrza. Powiem Wam szczerze, że bardzo, ale to bardzo ogromne szanse na to, że Twój cel albo Twoje marzenie ziści się do końca obecnego roku. Moi drodzy, to są bardzo mocne karty i bardzo dobre karty. Przede wszystkim szóstka ziemi daje Ci równowagę i harmonię w drodze do realizacji Twojego celu. Czyli mam wrażenie, że dla niektórych z Was jest tu informacja, że dobre środki, dobre narzędzia i dobre metody używasz, żeby dojść do tego, co chcesz osiągnąć, albo będziesz używał, no bo niektórzy dopiero planują i wdrożą swoje projekty, nie wiem, za jakiś bliski czas. Natomiast szóstka powietrza mówi o tym, że tutaj górze może się podobać to, co Ty chcesz zrobić i ona może Cię w tym wspierać energiami pomocniczymi. Dlatego, że szóstka powietrza jest zawsze pomocną dłonią z góry i ona nam się pokazuje w momencie, kiedy my jej potrzebujemy i kiedy góra naprawdę uważa, że to, co robisz, no jest dobre w jakiś sposób, tak? I że ona daje Ci zielone światło. Niekiedy są to takie energie subtelne, których Ty nie zauważasz, natomiast w innym razem są to ludzie, są to okoliczności, są to zdarzenia, które tak Ci się ułożą, że będzie Ci łatwiej dojść do tego celu i będzie jak gdyby o wiele płynniej, żeby go zrealizować. Moi drodzy, uważam, że grupa numer 3 ma bardzo duże szanse, naprawdę bardzo duże szanse, żeby zrealizować swoje marzenie, swój cel. Natomiast pamiętajcie, że to nie ze wszystkimi Wami będzie rezonowało, bo jest to niemożliwe, więc z tymi, z którymi to rezonuje, no to to jest dla Was przekaz. Moi drodzy, szóstka ziemi mówi o tym, że jeżeli chcesz osiągnąć swój cel, to staraj się, żeby wszystko było w umiarkowaniu i w równowadze, bo to też jest ważne w tej szóstce ziemi, żeby nie przesadzać, nie gnać do tego celu po trupach, wiadomo, no bo to wiecie, nigdy to się nie sprawdzi i prędzej czy później energia dochodzenia po trupach wraca do Ciebie z potrójną siłą. Więc nie wiem, czy opłaca Wam się takie przedsięwzięcie i taki sposób dochodzenia do sukcesu, bo naprawdę później obrywa się 10 razy mocniej. Natomiast, moi drodzy, macie bardzo duże szanse, jeżeli tutaj jest jeszcze jedno. Jeżeli uczciwie podchodzisz, podejdziesz do tego celu, do tego marzenia, wtedy może Ci się naprawdę udać. Ale uczciwość tu jest pokazana. Przy szóstce powietrza zawsze pokazana jest uczciwość. No dobrze, moi drodzy, to by było na tyle. Jeżeli chcesz wesprzeć mój kanał, to zapraszam Cię. Pod filmikiem są dane do tego, żeby po prostu przelać pieniążki, jeżeli masz na to ochotę. A jeżeli nie, no to zawsze możesz zasubskrybować mój kanał, dać kciuka do góry, napisać miły komentarz i zawsze to będzie bardzo mile przeze mnie odebrane. Dobrze, moi drodzy, w takim razie to by było na tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Oliana.